Hej, witaj na moim kanale, tutaj Eaven Games. Y, Dzisiaj nagramy sobie drugi już odcinek z gry Uncharted Zaginione Dziedzictwo, więc zapraszam was do odcinka. Nie zapomnij o subskrypcji i o dzwoneczku. Będę przemyślał, czy właśnie nie powycinać tych e, właśnie tych takich wczytywań i takich innych, bo trochę to, to jest niepotrzebne, no ale pomyślimy jeszcze.
Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganesi. Nic dziwnego, że złupili Hojsalów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
A co, ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asav albo jest już w górach, albo siedzi nam na ogonie. A do tego jeszcze ma broń, transport, małą armię.
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może. Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganesi. Łuk należał do Parasiuramy. No a topór był darem od Siwy.
Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Fraser.
No wiesz. To zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny.
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota.
O, jakieś góry.
Już prawie.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie. I patrz. To ci dopiero. Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze sto kilometrów, a po Asawie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
Zajmę się kłem. Asaf jest twój.
Ma się rozumieć. Spotkamy się przy aucie.
Ja?
Dobra, możemy już naszą, kierować naszą postacią. U, o, tak, tutaj możemy zdjęcie zrobić.
Przepiękny krajobraz.
Zróbmy sobie selfie. Nie, selfie nie, zdjęcie bardziej. I schodzimy w dół. Yy, tu, tu, tu. Tu. I tu. Ups.
Okej.
O, jakaś linka. I teraz tak, co my tu mamy zrobić? E, L jeden przytrzymaj i L do, aby się wspinać. Mhm. Czyli teraz tak, takie coś oni od nas chcą.
Jesteś tam jeszcze?
Tak.
Tak, nie uciekłam.
Super. Chciałam się upewnić.
Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
Okej.
Mhm, dobra. Ja już naszego zdjęcie zobaczmy, jeżeli da się. O, da się. To tak, tutaj mamy jakieś zdjęcie takie. Tutaj mamy coś takiego, drzwi.
Mam prowadzić?
Nie.
To nie problem.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Okej.
A, spróbujmy nacieszyć się chwilą spokoju.
O, możemy tutaj.
Mam głupie pytanie.
No to się nacieszyłam.
Skąd wiesz, że kieł wciąż tam jest?
Inaczej na pewno trafiłby do jakiegoś muzeum, prawda? No i nie widziałam żadnej hojsalskiej wystawy.
Nie słyszałam wcześniej o Hojsalach.
Tak. W zasadzie to wina ich ostatniego króla. Młody, lekkomyślny, obnosił się bogactwem. Zbudował nową stolicę i zabrał tam kieł. A później ściągnął sobie na kark Persów.
Na flamingi.
Nas tu nie ma!
Aha, dobrze. Hamulec ręczny tu. Dobrze. Dobrze wiedzieć, że mamy takie coś jak hamulec ręczny.
Uuu, <laughs> orzeźwiające.
Dzięki! Mogłaś mnie ostrzec!
Rany, jak ty marudzisz. To co? Miło spędzać czas na dworze, nie? Z dala od miasta.
Jest ciszej. Często tu wracasz? Hej, zwolnij, patrz na drogę!
No proszę, hojsalskie ruiny.
O. Coś takiego.
Przejedziemy przez tę bramę?
Pradawne stolice.
Co my tu mamy?
Halebidu i Belur.
Myślałam, że to Ganesia i Siwa.
Hmm, ktoś tu się jednak przykładał. Ganesia był strażnikiem Halebidu, tej młodszej z hojsalskich stolic. A Siwa był strażnikiem poprzedniej stolicy, Beluru.
Piękne rzeźbienia. Ale mur obronny to to nie jest.
Hmm, to kwatery rzeźbiarzy, sądząc po zdobieniach. Nadal jesteśmy na obrzeżach.
Nie wiedziałam, że znasz się na archeologii.
Właściwie nie ja, tylko mój ojciec.
<laughs>
Jestem tylko złodziejką, pamiętasz? Ej, terenówka ma wyciągarkę?
Hmm. Na to wygląda.
Na to wygląda.
Super.
Hehe.
To powinno załatwić tę bramę.
Tak ją po prostu rozwalisz?
Taki jest plan, chyba że masz dynamit.
Rób co chcesz.
Rozumiem, że nie.
Dobra. To tak. Yy, tu. Takie coś.
Dobra, to załatwi sprawę.
O, dobra.
Laser, kryj się! Zasadzka! Schowaj się!
Dzięki za cęgi!
O.
O, dobra. Idziemy do góry trochę. Dobra, trochę do góry. Tu, tu.
Okej, już czysto.
O, nie mogę wejść, czekaj. Tu, tu. Y, o, jakieś mamy amunicję do naszej broni. Jakieś coś takiego. O, nie, czekaj, o. Takie coś, takie coś. Y, coś takiego.
Hmm, ta ściana wygląda na kruchą.
No i coś takiego tutaj. Yy, o, wygląda na krucho, chyba możemy to wysadzić. A, tutaj. Dobra. Mhm. Yy, takie coś zrobimy.
Tak, wszystko gra.
Yy,
Przypadkiem znalazłam kieł Ganesi. Wracamy.
no, tak, kieł Ganesi. Ha, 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 bardzo śmieszne. A w ogóle to chyba możemy teraz to yy, tutaj rozjechać.
Dobra, o czym to my...
Miałaś rozwalić starożytną bramę.
A, tak, faktycznie.
No. Dobra.
Ej, daj mi chwilę.
Poczekam.
No, w ogóle to teraz tak... Mm, co ja zrobiłem? Na piechotę. <laughs> Tak, zrobimy. Yy, w ogóle teraz... Nie, nie chcę tego. Nie. O, coś takiego. Yy, teraz tu. No ale dobra, wracając. Jesteśmy w jakichś Indiach.
Co tak zamilkłaś?
Po prostu się dziwię.
I...
Nie sądziłam, że tak lekko przyjdzie ci niszczenie indyjskich ruin.
<laughs> Indyjs...
Sentymenty w tej branży to szybka droga do śmierci.
Indyjskie ruiny. Dobra.
Wow, co?
Tak.
To tylko duże latające gryzonie.
To nie są gryzonie!
No właśnie, że tak.
Tu.
Bliżej im do naczelnych i lemurów.
Okej, jeszcze to sprawdzę.
Dobra.
No i ładnie.
Mhm. Mhm.
Udało się.
Idziemy teraz coś takiego zrobić. Yy, tu.
Stój!
Hej, witam was po małej przerwie. Już wracamy do nagrywania.
Hmm? Niezłe masz oko.
Kurde. Ściągnął tu cały batalion. W środku pewnie jest ich więcej.
Widać, że traktuje nas poważnie, mi to schlebia.
Musimy przejechać przez tę bramę.
Dobra, spokojnie. Najpierw załatwmy tych tutaj.
Masz jakiś plan?
O, jasne.
Tutaj zostawimy gdzieś autko, żeby było po prostu szybciej.
Raz się żyje.
Tutaj pójdziemy teraz. O, dobra, będzie szybciej.
O, tutaj tak pięknie. Pięknie. O tak. Patrzę, trzeba patrzeć. I otwieramy szybko tą skrzyneczkę, bo ja ją widziałem już ostatnio tutaj. O. Dobra. Pistolet z tłumikiem. O, tak pięknie.
Za blisko.
Czekajcie, bo oczywiście możemy się tylko wydawać, że wszystkich zabiliśmy, ale to chyba wszyscy. O.
No, to chyba wszyscy.
O.
Tak to ja rozumiem.
U. To teraz tędy.
Niezła robota.
Dzięki za pomoc.
Tak pięknie. O.
Ruszajmy.
O. O, i teraz zrobimy coś takiego.
To chyba tu.
O, pięknie.
Okej, wjeżdżaj.
Okej, wjeżdżaj. Dobra, idziemy.
Ostrożnie.
Jak zwykle.
Dobra, przesiadka.
To muszę, to mogło trochę zaboleć, ale nie znam się.
Wyobraź sobie, że też umiem.
Nie wątpię, kochana, ale tak już wolę.
U, jej. O.
Wow. Przeszukanie ich trochę zajmie.
To prawda, ale na szczęście mamy pewną przewagę nad Asawem.
Symbole.
Spójrzmy na mapę. Okej, zobaczmy. Jesteśmy mniej więcej tutaj. Mogę śledzić trasę na bieżąco.
Mhm, dobrze.
Spójrz na tę wieżę.
Wow. Z jej szczytu można by zobaczyć cały teren.
Może.
Dobra, ale tutaj gdzieś tutaj, o.
Zaraz wracam.
Jasne.
Eee, to tak, eee, do widzenia. Eee, zostawcie subika z dzwoneczkiem, nie zapomnijcie o tym. Eee, tutaj się pożegnamy, więc pa pa!